Szanowny Panie Rektorze, drogie Panie, drodzy Panowie, zaproszeni goście, Uniwersytet Ostrowski Uniwersytet Trzeciego Wieku to marka sama w sobie. Tą markę tworzy oczywiście Pan Rektor, jego współpracownicy, cały zarząd stowarzyszenia, ale przede wszystkim tę, tę markę tworzycie Wy. Najlepsi, najwspanialsi, najbardziej serdeczni, najbardziej uśmiechnięci studenci Uniwersytetów Trzeciego Wieku w całej Polsce. Bardzo Wam serdecznie gratuluję tej niezwykłej energii, tego uśmiechu, tej życzliwości, tej życzliwości, którą odczuwam także ja na co dzień i także podczas wszystkich spotkań tutaj z Wami. Gratuluję Wam tych Waszych wspaniałych pasji. Życzę Wam zdrowia, wszelkiej pomyślności i korzystając z okazji serdecznie zapraszam, ponieważ, ponieważ wiem, że jesteście ludźmi o wielu różnych zainteresowaniach, serdecznie zapraszam Was wszystkich jutro na wielki koncert miejski o godzinie dwudziestej pierwszej na Ostrowskim Rynku. Filharmonia Kaliska oraz Hania Stach i arcyciekawy repertuar, przeboje Whitney Houston, ale zaaranżowane na właśnie filhar-, na orkiestrę y, symfoniczną. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że pogoda dopisze. A wszystkich kibiców piłki nożnej zapraszam także do wspólnego kibicowania w naszej strefie kibica, która jest na Ostrowskich Piaskach. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, kochani.